Pani by tak stała tam i stała na tym wichrze.
Ach, ten pęd, a potem te głosy cichsze, coraz dalsze. I ta muzyka bliska, i te wszystkie na sadzie zjawiska, którem ja widziała, a że to tak przemija, że my się rozejdziemy, że się wzajem zapomniemy, to jest <laughs> Pan o mnie zapomni, a jak się Rachel oprzytomni, to będzie marzyć i może będzie smutna.
To będzie pani kontenta, że myśl tak upornie zajęta smutkiem, a smutek to piękno.
A jak się struny rozpękną i zacznie grać ten żal,
Wtedy pani weźmie szal i przystanie jak polymnia w ogrodzie i pomyśli, jaki krój jest w modzie, jak się ubrać, mając pójść na bal lub do koncertowych sal, a tam to się spotkamy.
a moja muzyka serca, prawie miłość do Pana najszczersza.
Ta będzie najszczerzej oddana co do wiersza.